Spotkaliśmy się tutaj ze wszystkimi instytucjami, które pomagają w organizacji pracy osób młodocianych w wieku 15 lat i starszych. Spotkaliśmy się z przedsiębiorcami, którzy już dzisiaj zatrudniają osoby młodociane albo analizują, czy warto zatrudniać osoby młodociane. Mieliśmy wielu partnerów i wydaje się, że właśnie taka formuła, gdzie mamy i Invest Park, i hufce, i instytucje marszałkowskie, które zajmują się wsparciem kształcenia zawodowego, i rzemiosło, i inspekcję pracy, to jest bardzo dobre miejsce, żeby wszyscy się zebrali razem i porozmawiali, co zrobić, żeby więcej młodych ludzi mogło korzystać z takich form zatrudnienia.
Korzyści właściwie są dla kilku stron, bo z jednej strony są to korzyści dla pracodawcy, który może sobie w potrzebny dla siebie sposób kształtować młodocianego, a później już docelowego pracownika. Korzyści są także dla ucznia, który uzyskuje wiedzę taką praktyczną, związaną z pracą na danym stanowisku pracy, ale też może kształtować swoje postawy, swoje cechy osobowościowe, charakteru, czy postawy, które będą mu potrzebne we współpracy z każdym pracodawcą. Czy to jest na przykład realizm życiowy, poważne podejście do pracy, rozwój ambicji, możliwość doskonalenia, dokształcania się, kwalifikacji. Poza szkołą, która też korzysta z tego, prawda, bo ma możliwość zorganizowania praktyk dzięki zatrudnianiu młodocianych, poza korzyściami dla ucznia, dla pracodawcy, także samorządy mogą z tego korzystać, bo oferują w swoim rejonie firmy, które tych młodych zatrudnią.
Staramy się pozyskać wykwalifikowanych pracowników. Taka praktyka, klasy patronackie dają nam możliwość tego, że przyuczamy tych uczniów, tak, te osoby do zawodu, które są u nas, nie ukrywamy, tak, najbardziej pożądane. Jest to tapicer, jest to krawiec. Także staramy się tutaj współpracować ze szkołą, zespołem szkół imienia Hipolita Cegielskiego w Chodzieży i wspólnie próbujemy tak szukać osób, które zechciałyby przyjść do nas na taką praktykę.
Nie wiedziałem, że taka firma jak Europol, która tutaj robiła między innymi prezentację, opowiadała o młodzieży, prowadzi taki sposób rekrutacji i zatrudniania młodzieży, czyli już nawiązuje kontakt w szkołach średnich od samego początku, mając swoje warsztaty i później te poszczególne osoby już prowadzi do nauki zawodu i później przystąpienia bezpośrednio do produkcji.
My jako rzemiosło, jako organizacje rzemieślnicze, czy to cechy, czy to izby, robimy wszystko, aby młodzież zachęcić, a więc przede wszystkim odwiedzamy tych młodych ludzi w szkołach. Mamy różnego rodzaju filmy promujące rzemiosło, ale najważniejsze jest to, że robimy różnego rodzaju konkursy. Młodzi ludzie zapoznają się z warunkami pracy, z warunkami, jakie to są, jak wykonywać ten zawód, z jakąś częścią tej praktycznej nauki zawodu, ale tam są również i quizy, i konkursy i w ten sposób są bliżej tych zawodów, w których mogą się uczyć.
Od jakiegoś czasu bardzo ściśle współpracujemy z instytucjami naszego tutaj regionu pilskiego w ramach szkoleń, gdzie wymieniamy się doświadczeniami, no i wspólnie wypracowujemy pewne narzędzia, które pozwolą nam wyjść do pracodawców, żeby zachęcić też młodzież do podejmowania jednak nauki w zawodach rzemieślniczych, w zawodach ginących. Wspieramy również z doradztwa zawodowego, a więc pozwalamy uświadamiać młodzieży, jak ważny na przyszłość jest wybór właściwego zawodu.